Boli w chuj. Ojciec się cieszy. Ja powinnam mieć taką kamerę live. No, co Mać zrobiłeś?
Ja matce mówię, że na ten dzień czekała y, ostatnie dziewięć miesięcy.
No, już jest często i bardzo boleśnie i nie mam siły nawet trzymać kamery.
W ogóle tak...
Ale pani, pani położna powiedziała tak, zjedz coś słodkiego i zjadłam brownie, które piekliśmy. I po <laughs> tym brownie po prostu eksplozja skurczy. Mam nadzieję, że to to, a nie, że pani w szpitalu mi powie tak, nie, tutaj się nic jeszcze nie dzieje.
<laughs>
Nie, bo bym się popłakała, błagałabym, żeby mi dali już coś.
A jeszcze trzeba powiedzieć, że dzisiaj już rano byłaś, nie? Na wizycie i cię odesłali do domu. Ale powiedzieli, że może...
Nie no, nie odesłali do domu. Powiedzieli mi, że, mi, że jak do wtorku nie urodzę, to będzie dziwne i że... I do wtorku.
Ale jeszcze ci pani powiedziała, że do zobaczenia wieczorem, nie?
Najpóźniej. We wtorek sobie mówiliśmy, że do zobaczenia wieczorem, a dzisiaj jest piątek i dzisiaj też sobie powiedziałyśmy, no to do zobaczenia wieczorem. No i zobaczymy, czy będzie ta sama pani.
Okej. I po prostu jak na złość jeżdżą po tym mieście.
Nie, teraz jest luz, bo nie mam skurczu, ale... No, na skurczu nie jest fajnie. Chcieliśmy nikomu nie mówić tak jak z Nazarem, ale niestety Julka poszła do galerii, więc musiało iść, musiało, musieliśmy dać Nazara do mojej mamy. No ale let's go! Oby to był szybki poród.
Nie wiem, czy to w ogóle wyjdzie jeszcze, bo tak stwierdziliśmy, że może nagramy dla siebie, może, może to dodamy. Zobaczymy jeszcze.
No więc to jest ten dzień, kiedy wreszcie będę chudaską od jutra. I będę mogła jeść truskawki, jeszcze się nie skończyły i nie będę miała zgagi. I zostały mi ostatnie dwie, a w zasadzie to jedna Reni, bo jedna się gdzieś zgubiła. Więc wczoraj już miałam zgagę, ale tak sobie myślę, nie, zostawię ją na czarną godzinę. Więc została mi ostatnia Reni, którą prawdopodobnie wyrzucę do kosza. Mam taką nadzieję. Chociaż teraz dziwnie długo nie mam skurczu.
Oby. No ale przed chwilą miałaś taki, że się tutaj zwijałaś, nie?
Nie, ale nawet pani położna powiedziała, że jak będą intensywne, a że już jest po terminie, to jedziemy.
No, a wzięliśmy sobie wszystko. Wzięliśmy wodę, Ola widziałem, że sobie wzięła banana, wzięliśmy ciasteczka dla Olusi, ulubione.
No, ale właśnie Iwan się pytał, czy wcześniej, czy chce jakiś obiad i szczerze to nawet nic teraz nie chcę.
No, ale w sumie zjedliśmy coś tam, nie? Tak przekąsiliśmy, więc coś tam masz w brzuszku.
Zjedliśmy, no. Mam nadzieję, że masz tatara gdzieś tam w jakiejś lodówce z tyłu.
<laughs> Już się chłodzi na tyle.
O, nie dam rady trzymać kamery.
O, jeszcze stary wybrał taką drogę, że trzęsie.
O, Iwan, nie, nie po dziurze. Wolniej, musisz jechać wolniej, nie dam rady, jak mnie tak trzęsie. O, k***ać.
O, przeszło, przechodzi, przechodzi. No, to jest mega ciężkie przeżycie.
Lepiej niech już tam pani strzykawę z tym, z, z znieczuleniem szykuje, bo zaraz pierwsza dawka wchodzi.
Właśnie chciałam powiedzieć,
<laughs> Powiedz o swoim świetnym pomyśle.
że stwierdziłam, dobra, drugi poród. Chyba nie wezmę znieczulenia. Po pierwsze, to myślę, że będzie szybki. Nie wiem, tak se usrałam. Myślę, że będzie szybki. I że nie będzie aż tak bolało. A nawet jak będzie tego aż tak bolało, to że powinnam dać radę. I że nie wezmę tego znieczulenia. No chyba jednak wezmę. <laughs> Chyba już teraz bym chciała wziąć.
Ja to, ja to od razu powiedziałem, nie ma co się męczyć.
Ale jutro się załapię na śniadanko, czyli pieczone jabłko na <laughs> szpital.
<laughs> Może będzie gulasz na obiadek.
Ale kolację nie zjem.
O, właśnie.
O Bożu.
Bo na kolację jest tatara, nie?
Tatusiek, jak się czujesz? Ostatnie chwile.
Ja, ja się świetnie czuję, więc...
Ostatnie chwile bycia ojcem jednego dziecka.
No, świetnie. Czyli jeśli wszystko pójdzie z planem, to w poniedziałek już będziemy wszyscy w pakiecie w domu.
No, mam nadzieję, że tak.
Przy scenariuszu idealnym. Mam nadzieję, że tak będzie.
No. Myślę, że tak będzie, ale w ogóle przez to, że jak jest skurcz, to już czuję i... Nie wiem, czy wtedy też tak miałam, ale strasznie zaciskam palce jakby u stóp i już czuję, że mnie całe śródstopia bolą i za chwilę będą mnie łapały skurcze stóp, bo się tak bronię.
A pani mówiła, rozluźniaj się.
Tak, pani fizjoterapeutka mówiła, rozluźniaj się, ale to jest takie ciężkie, że... Myślę, że ktoś, kto rodził, wie, ale naprawdę nie pamiętasz o tym i nawet nie chcesz brać oddechu. W sensie wiesz, o co chodzi, że jakby po prostu chcesz się zablokować, a to jest chyba jeszcze gorsze.
No wiem. Ale to jak przy każdym bólu, nie? Chyba jest tak, że...
No, także...
Że ciężko raczej być świadomym, żeby o tym pamiętać wszystko.
No, ale teraz to jest człowiek mądry, jak boli, to, to dopiero się dzieje. No, ale spokojnie, jeszcze zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Jedź, panie, jedź.
Może się spotkamy za godzinkę, wracając do domu z brzuchem. Mam piwko zero w lodówce.
Oby nie. Oby nie.
Oby nie. Nie, no myślę, że już nie. Myślę, że to już jest tak intensywne, że, że nie. Ale pierwszy poród rozpoczęty odejściem wód, drugi z kurczami. Czyli zaliczyłam i to, i to. I chyba odejście wód było <laughs> przyjemniejsze na początku.
No i przynajmniej wiedziałaś, że to na pewno to, nie?
No tak, bo teraz w sumie to miałam tak, że już mnie bolało mega i wydaje mi się, że ja też mam dość wysoki próg bólu i bolało mnie już mega i mówię do Iwana, nie, ja nie wiem, czy to to, a równocześnie to tak, <laughs> nie wiem, czy to to, nie wiem, czy to to.
Tak. I to, co wam opowiadaliśmy, że Ola ma swoją jakby położną i ja mówię, dzwoń do niej od razu. A ona, nie, nie, jeszcze poczekam, jeszcze poczekam. I ta się zwija, ja mówię, dzwoń do niej.
No nie, to chyba było to.
I wreszcie poszła.
To chyba było to.
A few moments later.
No słuchajcie, nie wiem od czego zacząć, bo <laughs> mamy kolejny dzień i słuchajcie, udało się. Ola urodziła, słuchajcie, wczoraj. Po tym, co widzieliście przed chwilą. Yy, w ogóle wszystko wydarzyło się mega ekspresowo. Teraz wam opowiem w takim naprawdę telegraficznym skrócie, bo nie mam za dużo czasu, żeby się nad tym <laughs> jakby rozwodzić. Może poczekam na Olę, nie wiem, zobaczymy. Jakby wczoraj się to wieczorem stało. Słuchajcie, o dziewiętnastej chyba osiem wyjechaliśmy z domu i to, co widzieliście w tym samochodzie, to właśnie było kilka minut po tym, jak wyjechaliśmy. I słuchajcie, dwudziesta czterdzieści, yy, Bobas już był po prostu na świecie. Zadziało się to mega ekspresowo. Yy, tak naprawdę przyjechaliśmy, Olę wzięli do ambulatorium na, na oględziny i od razu się okazało, że musi jechać na salę porodową, bo już jest taka sytuacja. No i dobrze nie wjechała, już się zaczęła akcja i naprawdę jest po wszystkim. Co tu dużo, co tu dużo w ogóle gadać. Wszystko przeszło naprawdę, naprawdę super. Ola się czuje bardzo dobrze. Bobas też jest naprawdę w dobrej formie. Nie obyło się oczywiście bez komplikacji, bo Bobas nie chciał wyjść, zaklinował się podczas wychodzenia, ale na szczęście potem wszystko wyszło gładko i nic się nie stało. Uff, trochę jak o tym mówię, to drga mi głos, bo naprawdę jeszcze yy, cały czas żyję tą chwilą. Ja przed chwilą wróciłem z pracy, a teraz jadę właśnie do Oli, bo mamy godzinę piętnastą. Mam dla niej, wymyśliłem mały prezent, jako że jest w szpitalu i tam y, ma pokój z innymi dziewczynami, więc nie będziemy robić żadnych, kurczę, bukietów, prezentów, nie wiadomo czego, na to y, będzie czas w domu i taki też mam plan, a... Ale wymyśliłem, że słuchajcie, miała mega ochotę na tatara przez ten cały czas i chyba zadzwonię do bufetu. Nie wiem, czy oni robią w ogóle wynosy, ale może uda mi się ich ubłagać, żebym, żebym zawiózł jej właśnie tego tatara. Poprosiła mnie jeszcze o, o najlepszy zestaw ever. Coca-Colę, kawę i chyba tyle w ogóle, więc jak jeszcze tatar do tego wpadnie, to będzie idealnie. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Do widzenia. No nie udało się, słuchajcie. Pani była niezłomna, więc chyba poczekamy po prostu na to, żebyśmy sobie mogli gdzieś pójść z Olą na tego tatarka. Wezmę jej troszkę owoców. Zrobiłem oczywiście kawkę, no i dwie wody. No i teraz lecę do niej. Jeszcze oczywiście muszę wstąpić po Coca-Colę. Dobra, jednak i tak podjechałem do bufetu i wziąłem jej karpatkę, o której pani mówiła, więc teraz lecę ze wszystkim. Tam już Coca-Cola zimniutka. No, więc lecimy.
Proszę Państwa, stało się. Mamy pinglamę.
No problem.
Jak się czujesz jako ojciec dwójki?
Nie dochodzi to jeszcze do mnie.
Ja już się czuję super, bo mnie nic nie boli. To było w brzuchu normalnie.
No.
Gdzie ja tam mieściłam jeszcze czokomuszelkę z płatkami, z mlekiem.
Witam Was w kolejnym dniu, jadę znowu do Oli. Oczywiście zabieram jej sprzęt, o który mnie prosiła, bo chcę dzisiaj umyć głowę, więc to będzie <laughs> nie lada event dla niej, więc pokażę Wam, co dla niej zabieram. Oczywiście szampon i odżywkę, jakiś tam spray, którego używa, szczotka, suszarka. Oczywiście sobie zamówiła kawę, bo mówi, że no niestety tam jest tylko automat, a ona jest przyzwyczajona do tej naszej domowej, więc się napije dobrej kawki. Taka dłuższa koszulka, no i to wszystko sobie spakujemy w torbę. No i pojedziemy. Zobaczymy, może wam coś jeszcze tam nagramy, tak jak wczoraj, taki, taki jakiś krótki urywek. A no i prawie bym zapomniał, że jeszcze muszę jej wziąć nektarynkę i jeszcze zejdziemy do ogrodu, bo szczerze powiedziawszy ja dopiero <laughs> zeskoczyłem, można powiedzieć, z, z, z czereśni, bo zbierałem dla niej właśnie troszkę owocków z drzewa, więc tak samo będzie miała świeżutkie czereśnie prosto z drzewka. No jak tam mamusia się czuje dzisiaj?
Włosy fre... Włosy zrobione.
Make-up zrobiony, kremik nałożony, zęby umyte. O Boże. <laughs> Wygląda w kamerze jak opalony, bo teraz w słonku chwilę stali z Olą.
No, ale... Ale właśnie jak ten, jak go byliśmy, byłam ważyć tam w pokoju dzisiaj. Noworodków, oj przepraszam, fryzurkę. To jakby buzię ma, tak jakby był właśnie opalony i taką ciemną karnację, a tutaj ciałko to ma takie jaśniutkie. I tutaj na włoskach też. Nie wiem, widać to było, że jest takie jaśniutkie.
Mhm, mhm.
No, to jest tylko ta buźka jest taka opalona. I końcówkę nosa ma jasną.
<laughs>
No niestety mamuśka cię zgniotła gdzieś tam po drodze. O, ale widzisz, tu też jakby dotąd ma.
Tak, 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 odznacza mu się, nie?
Biduśku. Co ta matka? Matka już, pierwszy dzień znajomości.
No mamuśka, a jak kawka?
No, kawka dziesięć na dziesięć.
Ola mówi, że tutaj Inkę serwują.
Wczoraj rano była Inka, to ja tak, ja już tak, Jezu, kawka, łyczek, ja tak, dobra, <laughs> nie chcę kawki.
Dobra, jako że mamy porę kolacji, to chciałem pokazać, co tutaj ma w hotelu Ola.
Porę, Porę karmienia. Dwa plastry szynki, cztery kromki chleba. Ja jestem dobra z matematyki, ale teraz nie umiem.
Ola...
<laughs>
Czegoś tu ci brakuje?
Mhm.
No, jeśli byście się zastanawiali, jak wygląda kolacja.
Ale chciałabym zauważyć, że dzisiaj jest nieźle, bo jest taki serek, taki serek, dżemik, dwa masła.
Mam zdjęcia innych posiłków, może wam Iwan wrzuci. Czasami to jest chleba tyle, a jeden taki serek na przykład. I na każdy posiłek jest chleb. Jakby wiesz, o co chodzi. W sensie i na śniadanie, i na kolację jest chleb.
No wiem. Tani jest chyba, nie? Chyba o to chodzi.
No wiem, ale jak kobieta na przykład rodzi dziesięć godzin, to nie powinna zjeść czegoś pożywnego, a nie chleb. W sensie jakby, wiesz, o co chodzi.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem.
No i okej, jem ten chleb, co mam zrobić?
A, no i herbatka oczywiście. W takim oto kubeczku.
No ale herbatka jest taka, wiecie, nie dość, że słaba, to jeszcze...
Rozwodniona taka.
No.
Dobra, kochani, prawdopodobnie mamy dzisiaj dzień, w którym Ola wyjdzie. Co prawda jeszcze nie dostałem żadnej informacji, no ale tak coś mówiła, że jej tak wczoraj panie mówiły. I teraz przygotowuję się troszkę do jej tego powrotu do domu. I zobaczcie, pojechałem sobie na, szybko na giełdę rano, bo oczywiście już mamy kolejny dzień, więc troszkę bez ładu i składu będzie ten, ten vlog, ale yy, kupiłem trzy takie paki takich wielkich piwoni, mają ogromne głowy, więc jak one, kurczę, się rozwiną, to będą przepiękne. A że jest teraz y, sezon na piwonie i za niedługo się kończy, to stwierdziłem, że, że postawię na nie, bo Ola je bardzo lubi. A teraz jeszcze mam w planie podjechać po jedną rzecz, a dos- dokładnie y, zawieszkę z, z literką właśnie naszego dzidziusia. A no i w ogóle załatwiłem, można powiedzieć, dla Oli jeszcze jeden prezent, czyli oprócz kwiatów, zawieszki będzie jeszcze jedna rzecz, na którą czekała po prostu y, cały rok, a dokładniej jagodzianki. Zamówiłem, słuchajcie, cztery jagodzianki w kruszu, więc coś czuję, że z tego się najbardziej ucieszy. Dobra, tutaj przygotowałem już prezencik dla Oli i y, piwońki, ale patrzcie to, to jest w ogóle coś pięknego. Boże, patrzcie ile kruszonki. No już się nie mogę doczekać, aż wrócimy sobie i kawkę zrobimy. Oczywiście najlepsze jagodzianki tylko z krusza i wielkie podziękowanie dla Pauliny, że nam y, schowała te, te cztery jagodzianeczki. Coś pięknego. A ja się, słuchajcie, zbieram, bo Ola już dostała wypis, więc zabieram rzeczy dla młodego i dla niej. Yy, no i jadę ich odebrać. A teraz wam pokażę jeszcze, co weźmiemy właśnie dla młodego na, na wypis, co potrzebujemy, bo dostałem całą rozpiskę co i jak. Jeszcze tylko sobie musimy przeprasować kilka rzeczy właśnie, żeby były dosyć sterylne dla niego. Oczywiście już fotelik mam przygotowany, bo muszę włożyć takie nakładki, które się daje, jak dziecko jest jeszcze malutkie. Do tego mam taki otulacz, który się wsadza właśnie do fotelika ze specjalnymi wycięciami na pasy. Pieluszka oczywiście, oczywiście jedna pieluszka tetrowa. Do tego kocyk, w razie czego biorę, słuchajcie, dwie czapki, bo nie wiem, nie wiem, kurde, która będzie dobra. I tak samo biorę dwa bodziaki z krótkim rękawem, jeden większy, drugi mniejszy i tak samo takie pajacyki też biorę. Jeden mniejszy, drugi większy i jedne skarpety w razie czego. A no i oczywiście torba, żeby to wszystko gdzieś upchać.
Kawusiu, patrz, kto jest w domu. Kawa, kto to jest? Co to za dzidziuś?
Patrz.
No powąchaj go.
Oj.
O Jezu. O Jezu, Kawusiu, co to za dzidziuś? Szybka taka rzecz. Co to za dzidziuś, Kawusiu? Kolejny?
No tak, Jezus Maria, weźcie mnie stąd. To jest inaczej niż z Nazarem, bo ona już wie, co ją czeka po prostu. No tak, weźcie to ode mnie.
Właśnie, taka w ogóle nie jest wzruszona.
No.
No tak, o nie.
Dobra, jedna reakcja już jest.
O nie.
Zgredzia.
Ona tak, będzie się ruszał? Ale taka jest, z Nazarem też tak patrzyła, nie?
Tak, tak.
Co to za dzidziuś?
Kawa, no takiego... Taki się wylosował Labubu, wiesz?
Kawusiu, dalej cię będziemy kochać. Ty masz po prostu inną karnację niż my wszyscy. Ty masz po prostu inną karnację.
No i co wyżej myślisz? Będzie coś z tego? Teraz tak będzie siedziała pewnie i będzie go pilnowała. Tak samo było z Nazarem, słuchajcie. Normalnie trzeba jej było fotel podstawić, żeby mogła patrzeć, jak był w wózku w, w tym, w pokoju.
Tatusiek, upiekłeś jagodzianki?
Upiekłem.
Tatusiek.
Specjalnie dla ciebie.
Dziękuję. Właśnie mówiłam Iwanowi, że każdy na Instagrama tutaj, że je jagodzianki.
Mamszka, to ty też sobie dodasz.
Ale piwo nie w łazience, no to Tatusiek wiedziałeś, że wracam.
Bo się nie zmieściły po prostu do tego.
Jezu, jak dobrze w domu normalnie.
Grzel, mam nadzieję, że nie chcesz go upolować. <laughs>
A pisała Paulina o ciebie?
Tak.
Czy ty pisałeś?
Nie, no, napisała do mnie.
Tak? Bo napisałam też jej, że Jezu.
Tak. Wiem, wiem, wysłałam już wszystko.
<laughs> O, już mam dwa drugi.
No tak. Możesz pokazać, bo nie mówiłem, jaki jest ten.
To jest mały, to jest chudy Nazar. A czy już można powiedzieć?
No nie wiem.
<laughs>
Pokaż literkę, najwyżej powiemy w następnym tym. O! Druga.
I trochę grubszy, no bo był trochę większy gość.
<laughs>
Gość, no w sumie tak, no już teraz...
No tak, tak.
Już wiecie, już wiecie, że to gość.
Nie da się ukryć, no. Nie no, gościu, ty jesteś taki mocny agent, że to jest szok. Dzidzia przed chwilą w tym... To jest dzidzi już, wiesz? <laughs> Dzidzia sobie leży. My wróciliśmy od mamy Oli i będziemy się zbierać do kąpania, nie?
No i do ogarniania, i do...
Dwójki dzieci. Kąpania dwójki dzieci, rozumiecie to?
No i do ogarniania łóżeczka.
To nam jeszcze zostało z takich rzeczy.
W ogóle to tak Nazar się wydaje taki duży, jak, nie wiem, wiedziałam, że już jest dużym chłopcem, no ale jak go zobaczyłam dzisiaj i tą stopę, i tą nogę, i rękę, i w ogóle głowę, jaką ty masz, chłopie, dużą.
No.
Gdzie jest moja dzidzia mała? Gdzie jest mamy dzidzia?
Więc tak, Nazar, mama, gdzie to tam masz? Tu jest chłopiec już.
Gangster.
<laughs> Dziękujemy wam za tego y, vloga. I co? I widzimy się w kolejnym, nie? Zobaczymy, jak przeżyjemy te pierwsze dni z młodym.
Papa.
Ale tylko chciałam powiedzieć, że Nazar tak słodko wsadzał cumelka do buzi Dzidzi, tak?
Ta.
Teraz jest lizak, to wiecie. Nie mogę gadać.
Dokładnie, teraz już nie ma, nie ma, nic się nie liczy. Także dziękujemy i papa.
Idziemy zobaczyć, co robi Dzidzia.
Pa.
Pa, pa!
Papa. A, a.
Tutaj ma Dzidzia leżeć na twojej podusi?
Ta.
Okej, już kładę. Tutaj Dzidzia ma leżeć?
Ta.
Będziecie, będziecie dzisiaj tutaj razem spać?
Ta.
No, jest Dzidziuś, tylko bardzo delikatnie, dobra? I, idź się połóż obok Dzidzi, tylko delikatnie.
Ta.
Tak.
Nie.
Powoli.
Powoli, powoli, no.
Połóż się obok dzieci.
Mm.
Ojejku!
Tata, o.
Przykryć cię?
To.
I Dzidzie też?
To.
O Boziu. Oddałeś Dzidzi swoją poduchę?
A.
Boże, jakie słodkie.
Fajnie?
Ta.
Tak.
Papa. E.
Wsadzisz mu?
To.
No, powolutku.
Boże święty, nie wytrzymam.
Super, super jesteś brat. Delikatnie, delikatnie. O, nic się nie stało. Cii, teraz tak. Cii.
A, a. O. Mama, o.
No, podusie? Ma podusie, tak?
To. O, o. Mama, o.
Ty też masz?
Ty też masz podusię?
Ta.
Masz.
Musimy kupić więcej podusi białych, bo są tylko dwie.